Simba, król lew. Odcinek 27. Przyjaciele dżungli.
Why are you all so sad? Is it because of the rain?
Dlaczego jesteście tacy smutni? Z powodu deszczu?
Why don't you go find some shelter?
Jeśli to wam tak bardzo przeszkadza, poszukajcie schronienia.
That way you'll be rid of him for good.
Teraz pozbędziemy się go na zawsze. Hurra! Niech żyje tygrys! Hurra!
They're awfully cheery.
Są zbyt radosne.
Planning one of their nasty tricks.
Pewnie planują kolejny dowcip.
This makes me so sad.
Smuci mnie to.
All of my little ones are grown up and independent.
Wszystkie moje dzieci są już dorosłe i niezależne.
I better get used to it. They'll all go their own way sooner or later.
Powinnam zacząć się przyzwyczajać.
Let me guess, you're thinking how hard it is to see the little ones growing up and ready to go on their own.
Niech zgadnę. Myślisz o tym, że ciężko się przyzwyczaić do tego, że dzieci są już dorosłe i gotowe na to, by żyć same.
I'm proud of them, but I'm afraid I'll be lonely.
Jestem z nich dumna, ale obawiam się, że będę samotna.
No, go away, you'll still have friends.
Nawet jeśli twoje dzieci odejdą, zawsze będziesz miała swoich przyjaciół. Na pewno kiedyś znowu będziesz chciała mieć kolejną gromadkę dzieci.
I'm sure there'll be a day soon when you'll decide to have some other little ones.
But they'll grow up and leave too.
Ale one też dorosną i mnie opuszczą.
Yes, but that's the way nature intended it, and if they leave, you taught them everything they knew.
Tak właśnie jest w naturze. Dzieci cię opuszczą, bo nauczyłaś je wszystkiego, co muszą wiedzieć.
You've done a wonderful job raising them, and I'm sure you'll want to do it again someday.
Wspaniale je wychowałaś. Na pewno kiedyś będziesz chciała to powtórzyć.
Oh, Baloo, stop it.
Przestań, Balu.
You're embarrassing me.
Zawstydzasz mnie.
<laughs>
All right, I'll change the subject then.
Dobrze, zmieńmy temat.
How about I tell you about the new system I have for getting honey from the bees?
Opowiem ci o moim nowym sposobie zdobywania miodu. Pszczoły już nigdy mnie nie urządlą.
Never get stung by them again.
What kind of trick
<laughs>
Jaką sztuczkę znowu wymyśliłeś?
have you come up with now?
Actually, it's something I learned from helping Simba.
Właściwie nauczyłem się tego pomagając Simbie.
Don't tell me all that training was for him to gather your supper for you.
Nie mów mi, że uczyłeś go po to, żeby szukał dla ciebie jedzenia.
Of course not, except the fishing trip or two.
Jasne, że nie. No oprócz kilku wypraw na ryby.
Baloo, if Augustine ever found out, he would forbid you from ever giving him lessons again.
Balu, jeśli Augustyn wiedziałby o tym, zabroniłby tobie udzielać jakichkolwiek lekcji.
Not if he knew that by teaching Simba to sneak up on the rabbit, I realized I could do the same thing to the bees and the honey.
Nie, jeśli wiedziałby, że ucząc Simbę, jak zaczaić się na królika, zdałem sobie sprawę, że mogę to samo zrobić z pszczołami.
Usually, I do it at night when I know they're asleep, but today I just can't wait that long.
Zazwyczaj robię to w nocy, gdy one śpią, ale dziś nie mogę czekać tak długo.
Good luck.
Powodzenia.
I think I'll go take a nap in my den.
Chyba zdrzemnę się w swojej norze.
What's the matter, Simba? Aren't you feeling well?
Co się stało, Simba? Źle się czujesz? Jesteś śpiący?
Or are you sleepy?
No, actually, I feel really good.
Czuję się naprawdę dobrze.
Well, you sure have a funny way of showing it.
Jakoś dziwnie to okazujesz.
I'm fine, really.
Naprawdę dobrze się czuję, tylko mam dużo rzeczy na głowie.
I just have lots on my mind.
Why don't you take a break and come with us?
Może zrobisz sobie przerwę i pójdziesz z nami?
No, thanks. I'd rather just stay here.
Dziękuję, ale wolałbym zostać tutaj.
Oh, come on. It'll be fun.
No chodź, będzie fajnie.
Yes, come on. We never see you anymore.
Chodź, ostatnio w ogóle się nie widujemy.
Maybe next time, okay?
Może następnym razem.
Right now I want to stay here, where there's no one around.
Teraz chcę zostać sam. Muszę się skupić i zastanowić nad swoją przyszłością.
That way I can concentrate and think clearly about my future.
Jak chcesz, Simba, ale siedzenie tu byłoby bardzo egoistyczne z twojej strony, gdy twój przyjaciel
Fine, Simba, but it's pretty selfish of you to sit here thinking when your friend Baloo needs your help.
Baloo doesn't need my help.
Balu potrzebuje pomocy.
He was just here a minute ago.
Balu nie potrzebuje mojej pomocy. Był tu przed chwilą, ale jego nowy plan zdobycia nie wypalił.
Since then, his new honey-gathering method backfired. Oh, he's in big trouble.
Not again.
I teraz ma duże kłopoty. Znowu?
Come on, you're the only one who can save him.
Chodź. Tylko ty możesz mu pomóc.
All right.
No dobrze.
You don't seem to be in much of a hurry, Simba, but I'm telling you, unless you do something and fast, it'll be a catastrophe.
Nie widać, abyś się śpieszył, Simba. Jeśli mu nie pomożesz, to będzie katastrofa. Te pszczoły wyglądały na bardzo wkurzone.
Those bees looked awfully mad. Come on!
Chodź.
That bear'll never learn.
On nigdy nie zmądrzeje.
Simba! Don't you think you could speed it up a bit?
Pospiesz się.
Come on! Too late!
Za późno.
We told you you should hurry!
Mówiliśmy, żebyś się pośpieszył.
Well, it won't be the first time Baloo's gotten stung, but I'll see what I can do.
To nie pierwszy raz, gdy Balu został użądlony. Zobaczę, co da się zrobić.
Baloo, where are you?
Balu, gdzie jesteś?
So much for your foolproof method, huh?
Twój plan się nie udał.
But I've done nothing wrong.
Litości, nie zrobiłem nic złego.
All right, honeybees, you can leave him alone now.
Zostawcie go już w spokoju.
I think he's learned his lesson.
Dostał nauczkę.
Run in a zigzag, Baloo!
Balu, uciekaj zygzakiem.
Get out and start running!
Uciekaj. O nie.
You mind your own beeswax.
Siedź cicho.
This is between us and the honey thief.
To sprawa między nami i tym złodziejem miodu.
Oh, at least let him catch his breath.
Pozwólcie mu chociaż trochę odsapnąć.
Please cut it out.
Przestańcie.
This is how we treat our attackers.
Tak sobie radzimy z intruzami.
I'm sure you're exaggerating.
Nie przesadzajcie.
Baloo only wanted to eat some of your honey.
Balu chciał zjeść tylko trochę waszego miodu.
He has a mean sweet tooth. He wouldn't hurt anyone.
On jest po prostu żarłokiem. Nie chciał nikomu zrobić krzywdy.
Listen to Simba. Someday he'll be the leader of a great kingdom.
Powinni się słuchać Simby. On kiedyś będzie królem. Przecież to było tylko trochę miodu.
All right, we'll forgive Baloo, but it's the last time.
Dobrze, wybaczamy Balu, ale po raz ostatni.
Let's go, troops!
Już jest bezpiecznie.
Is it safe to come out now, Simba?
Już bezpiecznie?
Yes, Baloo, I convinced them to leave you alone.
Tak, Balu. Przekonałem je, żeby zostawiły cię w spokoju.
We need to discuss this.
Musimy porozmawiać.
I don't have anything to say to those stingy bees.
Nie mam tym skąpym pszczołom nic do powiedzenia.
Hey, this is no way to solve things.
Przestańcie. To nie rozwiąże problemu.
What we solve things, Simba, is for Baloo to stop stealing our honey.
A jest jakieś inne wyjście? To dla Balu, żeby przestał podkradać nasz miód.
I think you're jumping to conclusions.
Nie wyciągajcie pochopnych wniosków.
We need to discuss the situation.
Porozmawiajmy.
I agree 100%. Let's...
Całkowicie się zgadzam. Porozmawiajmy. Nie ma o czym rozmawiać, Balu.
There's nothing to discuss, Baloo. You just have to stop stealing.
Masz przestać kraść nasz miód.
Just answer one question for me. What do you honeybees use to make all that honey?
Odpowiedzcie mi tylko na jedno pytanie. Jak wytwarzacie ten miód?
Huh? You don't know that?
Nie wiesz?
What's Augustine been teaching you?
Czego uczył cię Augustyn?
Why, everyone knows that we make honey from pollen we get from flowers.
Każdy w dżungli wie, że robimy miód z pyłków kwiatów.
Exactly, and when you do that, you're taking the pollen from the flowers.
Dokładnie. Czyli zabieracie kwiatom pyłki. Zgadza się.
That's right, and they do that all day long.
Nikt nie wytwarza więcej miodu niż one.
But I'm sure they don't ask the flowers permission.
Jestem przekonany, że nie pytają się kwiatów o pozwolenie.
In that case, you honeybees are all guilty of stealing.
W takim razie pszczoły wy też kradniecie.
<laughs>
I know pollen is important for your survival, but who's to say honey isn't important for Baloo?
Wiem, że pyłki są wam potrzebne, żebyście przeżyły, ale Balu też ich potrzebuje.
Simba, you know how much we respect the flowers.
Przecież wiesz, że szanujemy kwiaty.
We only take a little pollen at a time.
Za każdym razem zabieramy tylko trochę pyłków.
And that's the same thing Baloo does.
To samo robi Balu, bierze tylko trochę miodu, gdy potrzebuje.
He only takes a little bit of honey when he needs it.
But you're also selfish and mean.
Ale wy jesteście tak egoistyczne i niedobre, że nie chcecie dać mi ani trochę miodu.
You don't want to let me have any.
But there's a big difference, Simba.
Jest jedna wielka różnica.
We work hard to make the honey we need, and Baloo doesn't lift a paw except to steal it.
Ciężko pracujemy, żeby powstał nasz miód, a Balu nic nie robi, tylko nam go kradnie.
I understand what you're saying, but that doesn't change the fact that you steal the pollen from the flowers in order to survive.
Rozumiem was, ale to nie zmienia faktu, że kradniecie kwiatom ich pyłki, które potrzebne są wam, żeby żyć.
Baloo needs to eat too.
Balu też potrzebuje jeść, aby przeżyć.
You're doing the same thing.
Robicie dokładnie to samo.
Did you hear that, my dears? Simba says we're all equal.
Słyszałyście, kochane? Simba mówi, że jesteśmy równi.
<laughs> Oh, no.
O nie!
Don't do this to me.
Przestańcie!
Hey, I thought we were going to discuss solutions.
Hej, mieliśmy znaleźć jakieś rozwiązanie tej sytuacji.
Oh, all right, Simba, if you insist.
Dobrze, Simba, skoro nalegasz.
We need to find a solution to all of this.
Musimy znaleźć jakieś rozwiązanie. Dla załagodzenia konfliktu powiedzmy, że Simba ma rację.
Let's just consider that Simba may be right.
To niesprawiedliwe.
Come on, let's try to stay calm.
Uciszcie się.
Well, if we follow your argument, Simba, you have to agree that Baloo doesn't live on honey alone.
Dobrze, ale musisz przyznać, że Balu je tylko sam miód, a my potrzebujemy pyłków, żeby przeżyć.
But we need pollen to survive.
Balu to wielki żarłok.
Well, I'd say Baloo is just a big bottomless pit.
But you have to admit it's very selfish of you to punish him.
To bardzo egoistyczne z waszej strony, skoro chcecie tak srogo go ukarać.
You never want to share with him.
Nigdy nie chcecie się z nim podzielić.
Protecting our work is selfish?
Według ciebie chronienie owoców naszej pracy jest egoistyczne?
Yes, I think so. And I also think it's selfish of you to expect you can take pollen from flowers whenever you want.
Tak uważam. Tak samo według mnie egoistyczne jest twierdzenie, że macie prawo zabierać kwiatom pyłki. Zastanawiałyście się kiedyś, co wtedy czują kwiaty?
But do you ever wonder how the flowers feel about that? I'm sure you don't worry about it as you go from one flower to the next.
Na pewno nie, skoro latacie z kwiatka na kwiatek. Balu też jest czasami egoistą i gdyby mógł, zabrałby wam cały miód.
Kinda like Baloo, who just goes from one hive to the next, right? I think there's a way to make everyone happy.
Jest wyjście, żeby wszyscy byli zadowoleni.
And what's that, Simba?
Jakie? Balu będzie musiał ograniczyć ilość miodu, który zjada.
Baloo will have to limit the amount of honey he eats from now on.
Right.
Dobrze.
Mm-hmm.
Oh. Okay, but Baloo has to promise not to overeat.
Zgadzamy się, ale Balu musi nam przyrzec, że nie przekroczy ustalonej ilości miodu.
I give you my word, I'll only take what you let.
Daję słowo, zjem tylko tyle, ile mi pozwolicie.
I knew we'd find a solution, but I'll be around to make sure Baloo keeps his word.
Wiedziałem, że znajdziemy jakieś rozwiązanie. Sam sprawdzę, czy Balu dotrzymuje słowa.
I know it'll be hard for him to control himself at first, but he'll learn.
Wiem, że na początku będzie mu trudno kontrolować się, ale w końcu się nauczy.
So what are you waiting for, Big Bear?
Na co czekasz?
Don't you want some honey?
Nie chcesz swojej porcji miodu?
Are you sure none of you won't sting me?
Na pewno mnie nie urządlicie?
No, Baloo, come on.
Nie, Balu, przecież przyrzekłyśmy.
We gave our word. Your honey's waiting.
Chodź, twój miód na ciebie czeka.
Baloo, you can pick fruits later.
Później pozbierasz owoce.
Hurry up, Baloo. We have work to do.
Pośpiesz się, Balu, mamy pracę do wykonania.
Really sure I can
Naprawdę mogę zjeść trochę miodu?
Of course, we never would have promised Simba otherwise.
Oczywiście. Inaczej nie przyrzekłybyśmy tego Simbie. Sam nie wiem.
I don't know.
No dalej, bierz.
How about if I just take about 3 paws worth?
A może na początek nabiorę tylko 3 razy na palec, to nie będzie za dużo?
Do you think that would be too much?
If you don't want to take it yourself, we'll be happy to bring some out for you.
Jeśli sam nie chcesz wziąć, chętnie ci przyniesiemy.
Never in my wildest dreams would I have thought I'd hear you say that.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek to usłyszę.
To be honest, Baloo, neither did any of us.
My też. No dalej, Balu.
Still can't believe it. I'll have to thank Simba later.
Wciąż nie mogę w to uwierzyć. Będę musiał podziękować Simbie.
Okay, guys, we promised Simba, let's share!
Stańcie w szeregu, zaraz damy Balu trochę miodu. Dobrze.
Eat up, Baloo.
A teraz musimy wracać do pracy.
We've got to get back to business.
Business?